Niesłychane słowa profesorki. W jedną minutę rozmontowała na kawałki najwybitniejsze orły tuskowego rządu. Musicie to zobaczyć.
Pani Kotula też ma wysokie stanowisko, sekretarz stanu w kancelarii premiera. A pani Kotula zasłynęła chyba z rok czy 2 lata temu, mówiąc, że robi doktorat z jakiejś tam dziedziny, a okazało się, że ma tylko licencjat, więc pani Kotula z licencjatu chce przeskoczyć na doktorat. To taka pani z taką kręconymi włosami, która co rusz jakieś głupstwa po prostu opowiada. I teraz w tym wywiadzie mówi, że będzie dodawać punkty dziewczynkom po prostu, bo trzeba lansować płeć kobiecą. Głupa babo po prostu. Jak popatrzę, jestem kobietą, proszę państwa, ale jak popatrzę na te posłanki w Sejmie, to uważam, że to po prostu wybrać, wyszukiwać tyle tych głupich bab po prostu, jakieś Kotuli, jakieś Jachiry, jakieś, co jedna to głupsza, proszę państwa. No, może dlatego, że dyskryminacja pozytywna i wchodziły na listę wyborcze baby tylko dlatego, że były babami, a nikt już nie patrzył, co się pod tą głową tli.
Zgadzasz się z profesorką? Napisz koniecznie tak lub nie w komentarzu.